Córka znanej poetki Agnieszki Osieckiej przyjechała do Wielunia na zaproszenie stowarzyszenia Poplon zrzeszającego osoby dotknięte alkoholizmem. Nie jest tajemnicą, że Agnieszka Osiecka była alkoholiczką, o czym otwarcie od kilku lat mówi jej córka.
Zaczęła pić na pewno dużo wcześniej niż ja się zorientowałam. Myślę, że to był taki rodzaj nałogu, który narastał bardzo powoli. Nie rozpoczął się w, u niej w dzieciństwie, tylko jak to często bywa, bywa tak z roku na rok mm, piła coraz więcej. E, aczkolwiek łatwo było jej to akurat przede mną dość ukrywać, ponieważ moi rodzice wcześniej się rozwiedli, ja miałam sześć lat i zostałam z tatą, e, więc um, obserwowałam mamę e, tak bardziej jako rodzica niedzielnego, tak, weekendowego. A wiadomo, że na ten weekend jest się troszkę łatwiej zmobilizować, jak pijemy, a jeszcze nie popadamy w jakieś takie miesięczne czy dwumiesięczne ciągi, to takie dojście do formy raz na tydzień jest w, w miarę możliwe przez długi czas, więc tak to było. I no ja poczułam, że, że, że mama jest chora, jak miałam kilkanaście lat, myślę, że około czternastu piętnastu lat miałam, a później jakby utwierdziłam się w tym już będąc dorosłą, znaczy już osiemnastoletnią dziewczyną.
A jaki osobiście stosunek do alkoholu ma Agata Passent? Nie jest abstynentką, ale przestrzega wszystkich przed nadmiernym piciem. W nałóg wpada się nagle, czasem zupełnie niezauważalnie.
Mam też przyjaciół alkoholików i powiem Państwu, że teraz w zasadzie z tym mam największy problem. Jest mi bardzo trudno przyjaźnić się z osobami uzależnionymi i akceptować ich i dobrze się z nimi bawić, co nie znaczy, że bawię się wyłącznie w grupie abstynentów. Sama nie jestem abstynentką i myślę, że mam zdrowe podejście do alkoholu. Co kilka dni się napiję czegoś, natomiast funkcjonowanie z przyjaciółmi, którzy popadają w jakieś nałogi, no oczywiście mi wracają te wspomnienia z dzieciństwa i pomimo, że razem nie mieszkamy i to nie jest moja rodzina, to trudno mi jest po prostu się fajnie z nimi bawić. A jeszcze jak mają dzieci, no to właściwie no bardzo, bardzo ciężko.
Dłuższa relacja z wizyty w Wieluniu Agaty Passent już w temacie tygodnia, drugiej odsłonie programu. Polecamy.